Bo to o tym każdy zapomina, że przed pierwszą rozmową z Emilem ja zadzwoniłem do pani Doroty Dody Rabczewskiej. Rozmawiałem z nią ponad kurwa 10 minut i ja jej powiedziałem wyraźnie, słuchaj Dorota, bo to już był ten pierwszy wywiad w Salonie 24, którego nie ma.
Tak.
Wiesz, co on tam mówi? Czym go mogę skontrować? Daj mi argumenty, bo on powtórzył tu wiele rzeczy. O to zdjęcie w sypialni, o to, o tamto. To wam teraz powiem, tego też nigdzie wcześniej nie mówiłem. To Dorota powiedziała, że a w tej sypialni to, a skąd wiesz, że to jestem ja? Tam nie widać dokładnie skrzydeł. To jeżeli to jest sypialnia w domu, w którym zostałaś męża twojego, Emila, który wyjechał i ty jesteś tu z obcym mężczyzną i wygląda wszystko tak samo, ale nie widać faktycznie twoich skrzydeł, to jest w chuj argument. I ja wtedy myślę, aha, ale dalej zapytałem, mówię, wiesz, o czym on mówił, jak go mogę skontrować?
No to...
Nie dostałem tego. Uważam, że też zachowałem, kurwa, okej.
Czyli ona po prostu... No.
Pomogła powiedzieć, ona dostała, dobra, też tego chyba nie mówiłem. Podostała to. Nie wiem, czy ona. Osoba, która się z nią też przez nią kontaktowała, dostała materiał przed.
Tak.
Ja tylko chciałem wstawić...
I mogła powiedzieć. Na każdym...
To jest źle, tamto jest źle. Ja chciałem tylko na końcu wymóc, żeby wstawić, że z nią rozmawiałem, żeby dać planszę. Rozmawiałem z Dorotą Rabczewską, ale nie chcę, bo już zapytałem, czy chcesz to jakoś skomentować? Ona powiedziała, Tomek, ja nie będę komentowała tego, bo nie są mojej atencji. I ja mówię, czy mogę dać napis, że z tobą rozmawiałaś, a nie chcesz komentować? I tego posłuchali. I mówię, nie, niech ta rozmowa zostanie między nami. No ale wiesz, później jak zaczęła apelować coś, to ja też anuluję swoją dżentelmeńską umowę, żeby ta rozmowa została między nami, jak ona chce zgłaszać moje konta.
No tak.
Ale na to się nie zgodziła i tego nie zrobiłem. Przed drugim wywiadem, mówię to kurwa oficjalnie, przed drugim wywiadem z Dianą dostała pytania. Czy znasz Dianę Szafer? Czy była aborcja? Jak się znacie? Dostała listę pytań. I powiedziałem, że wszystkie odpowiedzi znajdą się kurwa w programie. Nie dostałem nawet odpowiedzi. No to wiesz, no dlatego ja nawet jak na podcastera robię więcej niż normalnie. Nie tylko słucham historii i to odpulam.